Everybody out in the world, stop messing around. Calling all you freaks and nerds, you're just missing what you want. My brother's going down the drain, my sister's living the dream. But everybody's singing along. It's okay, we'll all soon be gone. Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind, but everything's alright. We don't give a damn this time.
Jakiego meczu się spodziewacie dzisiaj?
No i Żeby był.
Najważniejsze, żeby w ogóle był!
Żeby był!
Właśnie, tam są pewne problemy, nie? Jeszcze nie wiadomo, czy mecz się odbędzie.
Powiem tak, 1-1 byłoby dobrym wynikiem, ale my potrzebujemy punktów, więc myślę 2-1 dla Ruchu.
Jako wy, nasi bracia, powinniście nam dać, ale to tak nie działa, nie?
Słuchajcie, no ja na przykład trzymam kciuki, może nie w tym meczu, ale od kolejnego wygrywacie już wszystko jak
Śląsk opierdzielimy jak złoto.
All still the same. 너의 발자국 따라 하염없이 꼭 붙어 걷던 그 길 어느새 또 여기.
Mecz jest zagrożony, czekamy na ostateczną decyzję, czy się odbędzie, nie?
Słuchaj, musimy zagrać, bo kurczę, kierowcę mamy pijanego. <laughs> Więc mecz musi się odbyć.
Ruch na pewno się nie cofnie, od razu zaatakuje. Oni naprawdę nieźle grają, może nie przekłada się to na punkty.
Fajnie grają, fajnie, właśnie fajnie grają.
Punktów brakuje im, tak.
Ale myślę, że no powinniśmy dać radę przynajmniej, kurczę. Takie nadzieje są, nie?
A jak to będzie dzisiaj na trybunie?
Oj, gorąco, gorąco będzie.
Zajebiście, Jak zawsze.
Będzie duża, duża frekwencja i zajebista zabawa.
Hej, Szopienice! Najlepsi ruchu kibice!
Fan klub z Wałcza to jest enklawa Polski, zachodniopomorska siła. Wałcz!
Kibice Łódź!
Jedziemy!
Am I hanging on too tight? Am I hanging on too tight?
Nie za bardzo to się zapowiada dzisiaj, widzę, taka pogoda nie sprzyja, deszcz, boisko zalane. Ale nawet jak się mecz nie odbędzie, to na pewno będzie bardzo miła atmosfera, kibice przyjaźni, zawsze razem, Widzew i Ruch.
Chcielibyśmy pozdrowić kibiców Widzewa I Ruchu.
i Ruchu. I Elany, i Wisły.
Cześć, powiedz mi, skąd dzisiaj przyjeżdżasz, jaki dystans pokonałeś, w jaki sposób?
Świony 214 rower.
Ile czasu ci to zajęło?
Niecałe 9 godzin.
Kurczę, ja pierdzielę. I co, będziesz miał siłę jeszcze na meczu dopingować?
Oczywiście.
Witam FC Deutschland, patroni generalni mojego kanału, prawda? Powiedzcie mi, skąd konkretnie dzisiaj przyjechaliście?
Znaczy ja przyjechałem z Turyngii konkretnie, Leinefelde, no <laughs> powiedzmy, a kolega tutaj z Łodzi.
Goszczę go w Łodzi.
Tak jest. Przyjaźń, no to przyjaźń, tak? Ale punkty dobrze byłoby, żeby zostały.
Widzew wygra na trybunach gorąco i zajebiście.
Dokładnie.
Aura nie rozpieszcza, prawda?
No, niestety nie. Graliśmy 5 lat temu w Chorzowie, też padało. No taki urok widocznie, ale to nie chodzi o aurę. Ważne, że można się spotkać z kolegami, z przyjaciółmi. No i liczymy na dobry meczyk, nie?
I'm still the same. 즐겨 듣던 나와 어울리던 jazz 나도 몰래 흥얼거려. So sweet but sorrow. Can I miss you? Why aren't I with you? It's autumn rain 내 마음을 적셔.
Spotkania jest jednak jednoznaczna po trzykrotnej ocenie boiska, weryfikacji. I tu chcę podkreślić, jest to autonomiczna decyzja sędziów. Sędziowie podjęli decyzję o nierozegraniu dzisiaj tego spotkania. Bardzo mi przykro.
Mecz odwołany. Jak oceniacie tę decyzję?
Jak dla mnie to jest... Jak dla mnie by się mogło to odbyć.
Tyle ludzi przyjechało, że fajnie było, jakby się ten mecz odbył. No.
Klimat był na trybunach dobry, zajebisty.
Zajebisty. Klimat trybunowy przez sędziego.
ale wszystko Przez sędziego, wszystko popsuł sędzia, bo obie drużyny chciały grać, naprawdę wszystko popsuł sędzia.
Widać chęć była od dwóch drużyn.
Ale
kibice z Ruchu przyjechali, tyle kilometrów i co?
Słuchajcie, a powiedzcie mi w ogóle, wy takie zadowolone, no przecież nawet meczu nie było.
Ale była fajna oprawa.
Oprawa, gorąco na trybunach, fajny klimacik, prawda?
No raczej, no zawsze jest gorąco.
Nietypowo, ale na takim meczu jeszcze nie byłem. Oprawa była świetnie.
Już po 16.
Po 16 jest,
Prawie godzina po decyzji, że mecz się nie odbędzie.
a na stadionie przez cały czas trwa zabawa, oprawy, gorący klimat, no to jest coś niesamowitego, co się dzieje.
No niesamowitego, dokładnie. Takie mecze właśnie przyjaźni z ruchem. Zawsze były piękna oprawa, zawsze piękna atmosfera. Ludzie, wymiany szalików, gdzieś tam na starym stadionie jeszcze były otwarte sektory, można było sobie przejść do kibiców, gości, pionę zbić. Super. Najlepsze momenty, najlepsze mecze.
Coś niesamowitego, mówimy o super klimacie na meczu bez meczu, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Mecz się nie odbył, a godzina już po meczu praktycznie, a na stadionie jeszcze oprawa i impreza trwa.
Ale i tak fajnie było.
Tak się trzeba bawić, nawet jak coś nie wyjdzie, nie? Trzeba się trzymać razem, nie? To jest najważniejsze.
Klimat był zajebisty.
Także dzięki i pozdro dla wszystkich widzewiaków, dla ruchu, dla nas, dla chłopaków.
Mimo wszystko. Pozdrawiamy.
Wszystkiego dobrego.
My z Torunia, kolega.
My z Radomina, to jest jakieś 260 km od do Łodzi.
No to straszna szkoda, ja gadam tutaj z ludźmi z Niemiec, z całego świata się pozjeżdżali na to
No.
No to się nazywa miłość do Widzewa, także nie znamy kilometrów takich, żeby nie przyjechać do swojego ukochanego klubu, także szkoda, ale cieszymy się, że mogliśmy odwiedzić
spotkanie.
Słuchaj, oglądamy twoje programy i pierwszy raz będziemy mieli okazję siebie zobaczyć.
stadion, także jest dobrze.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, to może pozdrówcie wszystkich widzów.
Dziękujemy bardzo, pozdrawiam wszystkich znajomych.
Pozdrawiamy, wszystkiego dobrego, rodzinkę
Do zobaczenia następnym razem. Trzymaj się.
i byle zwycięstwa.
Szerokiej drogi, szerokiej drogi, panowie, trzymajcie się.
Trzymaj się, cześć.
My daddy was a gambling man with no strategy. Who gives a shit about him anymore? Guess we never really settled the score. Half the town screaming out in vain, the other half is fake. But everybody's singing along. It's okay, we'll all soon be gone. Hey, what's the matter with the bright red lights? Hey, in the moment when the world went blind, but everything's alright. We don't give a damn this time.